Ja nie będę już omawiał może tej prezentacji efektów i porażek Policji Bocheńskiej, bo takowe też były, jak to w życiu bywa. Natomiast bardzo serdecznie pragnę podziękować za wsparcie, zarówno materialne, jak też i takie merytoryczne, które w dyskusjach się wywiązują. Za wszelkie uwagi, które otrzymujemy, staramy się je brać do siebie i nie powtarzać błędów, jeżeli takowe były po naszej stronie. Bardzo serdecznie jeszcze raz za to dziękuję. Dziękuję również Państwu radnym, którzy są tu obecni, wszystkim samorządom, bo każda praktycznie gmina w jakiś sposób nas wspierała w ubiegłym roku. Za pozyskane środki dokończyliśmy modernizację budynku w postaci polepszenia dla pracowników warunków pracy, czyli mamy już sklimatyzowaną praktycznie całą jednostkę. Nie udało nam się zakupić radiowozu, o który żeśmy bardzo zabiegali, natomiast wczoraj wpłynęła do nas informacja, że te pieniążki, które były w ubiegłym roku przeznaczone na radiowóz, w tym roku również od Państwa wiem, zapewnienia mam, że te pieniądze będą uruchomione, jakby to powiedzieć zaległe. Natomiast wszystko wskazuje na to, że w pierwszym kwartale zostaną dokonane zakupy i Komenda Bocheńska otrzyma samochód marki Kia Ceed. W tym roku również planujemy, bo mamy takie od Was zapewnienie, że pewne środki zostaną przekazane, więc planujemy zakup kolejnego radiowozu, który jest niezbędny. Może ktoś ma obiekcje w sensie takim, że dlaczego tak jest, że policja jest wspierana przez samorządy. Wiemy, jak dawniej wyglądało zarządzanie centralnie, prawda, z Warszawy. Różnie na tym było. Natomiast tutaj właśnie przez to, że bliżej współpracujemy, Państwo znają lepiej nasze problemy, lepiej nas rozumiecie, my dzięki temu korzystamy i możemy też lepiej służyć społeczeństwu. Jeżeli byłyby jakieś pytania, to bardzo proszę. Powiem tak, jako jednostka bocheńska nie stoimy źle, wręcz przeciwnie. Mamy kilka punktów, które musimy poprawić w swojej działalności, ale wiemy, że wiele przyczyn się składa na sukcesy. Są to przyczyny przeważnie obiektywne, niezależne od nas. To ode mnie na chwilę obecną by było tyle. Dziękuję. Proszę o pytanie, jeżeli.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę Państwa radnych o pytania kierowane do Pana Komendanta. Pan Marek Ludwik, proszę bardzo. Pan radny Marek Ludwik.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, panie komendancie, za te krótkie objaśnienie pana sprawozdania. Ja przede wszystkim to chciałbym na pana ręce złożyć podziękowanie i gratulacje. Myślę, że będę wyrazicielem woli nas tutaj wszystkich zgromadzonych za te wyniki, które państwo jako jednostka Policji Bocheńskiej osiągnęła w roku 2022. Ta informacja już się kiedyś tam pojawiła i wiemy, że w 2022 roku jednostka bocheńska nie zanotowała żadnego wypadku ze skutkiem śmiertelnym. Nie było żadnej ofiary śmiertelnej. Powiem tak, że to jest sytuacja, która jest ewenementem, myślę, że i w skali przede wszystkim naszego powiatu, ale też całej Polski. Ja pamiętam te czasy, kiedy nawet ta ilość tych ofiar śmiertelnych była w wysokości 30 i nawet więcej. Więc proszę sobie wyobrazić, ile istnień ludzkich ginęło co roku na bocheńskich drogach. To jest bardzo duży sukces. Oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że to jest też dużo szczęścia w tym wszystkim, tak? Ponieważ to jest nie tylko kwestia dobrej pracy policji, zmieniających się przepisów, bo wiemy, że te przepisy się zaostrzyły i dobrze, bo wreszcie ludzie ściągają tą nogę z tego gazu i to powoduje, że skutki tych wypadków są o wiele mniejsze, więc tego wyniku panu komendantowi gratuluję. Również generalnie, jeśli chodzi o wypadki drogowe, to jest znaczący spadek i ilości wypadków, i ofiarochłonności. Również w kolizjach jest podobnie. Jestem przekonany, że do tej sytuacji również przyczyniają się kwestie związane z poprawą stanu dróg, ponieważ te inwestycje, które również wykonuje powiat, miasto czy poszczególne gminy, też mają wpływ i to znaczący na tą kwestię związaną z poprawą bezpieczeństwa od strony jakby technicznej. Jedna rzecz mnie zastanawia i trochę mnie tak przeraziła, bo powiem tak, że jest tutaj taki jeden slajd, który mówi, jakimi najbardziej zagrożonymi ulicami jest, jakie najbardziej są zagrożone ulice na terenie Bochni, ale też i powiatu. Mamy tutaj ulicę Brzeską, 17 zdarzeń, ulicę Brzeźnicką, 15 zdarzeń, Krzeczowską, Wygodę, 14 zdarzeń. Przypomnę tutaj Szanownej Radzie, że to są drogi powiatowe i uważam, że w tej kwestii niewiele się zdarzyło i niewiele się dzieje w tej kwestii.
Natomiast chciałbym zadać panu komendantowi takie trochę może ciężkie pytanie, ale chciałem się zapytać, bo różna prasa pisze na ten temat. Jaki jest stan taboru samochodowego w komendzie w Bochni? Ile samochodów stoi na przysłowiowych kołkach? Bo no, prasa tutaj różnie to opisuje, że między 20 a 30% taboru samochodowego policji stoi z racji braku pieniędzy na ich bieżący remont. Podobno, że brakuje nawet żarówek. Czy jest to prawdą? A jeżeli tak jest, to w jaki sposób możemy tutaj panu komendantowi pomóc? Bo myślę, że ta kwota, którą mamy zapisaną w budżecie, to uważam, że może byśmy też część tej kwoty tutaj przeznaczyli, no bo jeżeli brakuje takich podstawowych rzeczy jak żarówka i to dyskwalifikuje samochód, radiowóz do wyjazdu i to nie jest kwestia, nie wiem, jednego, dwóch radiowozów, tylko 20 czy 30% stanu, to jest to trochę zatrważające, więc chciałbym zapytać pana komendanta, czy prasa pisze prawdę, czy tak jest faktycznie i w jaki sposób możemy pomóc. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę o udzielenie odpowiedzi.
Tak, odpowiadając odnośnie bezpieczeństwa w ruchu drogowym, tak, oczywiście, jako jeden jedyny powiat w województwie odnotowaliśmy 0 ofiar śmiertelnych. Jest to sukces, można przypisywać ten sukces policjantom, ale to przede wszystkim ukłon w stronę społeczeństwa, które zrozumiało wagę sprawy, bo prawda powiedziawszy jest taka, że jeżeli dochodzi do wypadku w wyniku nadmiernej prędkości, to te wypadki są najbardziej ofiarochłonne. I tutaj jest ukłon w stronę społeczeństwa, które zrozumiało, no, niestety przez kieszeń, że jednak trzeba tą nogę z gazu ściągnąć. Co zaś tyczy się, panie radny, problemów z taborem, Komenda Powiatowa Policji w Bochni sprostała wszystkiemu. Nie wpłynęło to w żaden sposób na ilość służb, czy na czas reakcji, na obsługę zdarzeń bieżących. Problemy oczywiście były, bo zawsze takie problemy bywały, ale nie aż tak drastyczne, jak prasa to opisuje. Dziękuję.
To skąd takie informacje prasa czerpie?
Może są jednostki w Polsce, które miały większe problemy.
Aha, czy to była analiza na terenie kraju, a nie w naszej jednostce Komendy Powiatowej. Proszę bardzo, pan radny Leśniak, Paweł Leśniak.
Pani Przewodnicząca, ja sączyłem przy czerpie te informacje po artykule Interii, który się ukazał na temat Komendy Wojewódzkiej Policji i stąd myślę tutaj były pytania pana Marka. Czytałem ten artykuł. Chciałem tylko tyle powiedzieć, że jeżeli w PMF-ie było zapis zakupu samochodu w wieloletnim planie finansowym, nie bronię, broń Panie Boże, tutaj komendanta wojewódzkiego, tak nie za bardzo chyba patrząc po PMF-u przesunąć na wydatki bieżące, czym są remonty. Dziękuję.
Dziękuję. Czyli pan czyni zarzut, że pieniądze przewidziane na zakup samochodów zostały, bo nie wiem, czy dobrze zrozumiałam.
Pani Przewodnicząca, nie czynię zarzutu, tylko czytałem ten artykuł na portalu Interia i wyjaśniam, tam były zarzuty na zasadzie takiej, że Komenda Wojewódzka kupiła samochód marki Mercedes wojewódzkiej kupiła i dziennikarze stwierdzili, że był to za drogi zakup.
Tak, czyli tam dla komendy wojewódzkiej.
Za drogi był zakup, ponieważ 20-30% taboru stoi w Małopolsce. Tak przypuszczam, że to było na podstawie tych zarzutów. Dziękuję.
Jak można potem, to znaczy
Dziękuję bardzo.